Thank you, buddy. Bless you. So I have a website, right?
Mam stronę internetową.
There's a bio on there? I don't know.
Nie wiem nawet, czy jest na niej zakładka o mnie, czy nie.
I don't even know. I never read it. <laughs> I don't know who would have wrote it.
Szczerze mówiąc, nawet nigdy tej strony na oczy nie widziałem.
<laughs> I hope it's somebody that knows me.
Mam nadzieję, że stworzył ją ktoś, kto mnie zna.
<laughs> Is it okay? Is the bio legit?
Czy to, co jest napisane w zakładce o mnie na tej stronie, jest prawdziwe?
Okay, good.
Tak? To dobrze.
<laughs> I'm like zero into technology.
Słuchajcie, zupełnie nie interesują mnie nowe technologie.
I just am. I'm sorry.
Taki po prostu jestem.
I hope that doesn't make you bored.
Mam nadzieję, że to nie sprawia, że jestem nudziarzem w waszych oczach.
Man, I got saved.
Po prostu, gdy narodziłem się na nowo, to Jezus zmienił całe moje życie.
It changed my life.
Wydarzyło się to w 95 roku.
Life.
Wiecie, można powiedzieć, że twoje życie się zmieniło.
It's one thing to say your life changes, but when your life changes,
Naprawdę jednak to widać wtedy, gdy ludzie po prostu sami to zauważają.
it's in me and he was living through me.
On po prostu był we mnie i żył przeze mnie.
Here I am today, I travel every weekend.
Wiecie, jakoś tak się stało, że każdego weekendu podróżuję i głoszę.
I never asked to do this and pastor I never even thought about it.
Nigdy o to nie prosiłem, nigdy o tym nie myślałem, nawet nigdy tego nie chciałem.
I never even wanted to. I'm not saying it's wrong to have that desire.
Nie mówię, że nie można mieć takiego pragnienia.
Just never thought about it.
Po prostu ja osobiście nigdy o tym nie myślałem.
And lived here.
Ale On naprawdę zmienił moje życie.
I read God.
Czytałem wcześniej treść tego baneru. Uczymy wierzących, by kochali Boga, szkolimy liderów, by służyli Bogu i wysyłamy zwycięzców, by demonstrowali Boga.
I mean, that's really the gospel right there. You don't love him unless you see he first loves you.
Te zdania bardzo pięknie podsumowują przesłanie Ewangelii.
There's a trap in America, part of this trap is where it's blessings.
Wiecie, my nie jesteśmy w stanie kochać Boga, jeśli najpierw nie zobaczymy Jego miłości do nas.
Please have a deeper relationship and understanding of God than just paying the bills, protecting the ones.
Ewangelia w Ameryce często sprowadza się do wierzenia w to, że Bóg zaopatrzy nas i będzie chronił tych, których kochamy.
Come on, that's a big deal.
Proszę was, niech nasza Ewangelia będzie głębsza niż takie jej zrozumienie.
Like a lot of people are going after God for safety, security, protection, and provision.
Wielu szuka Boga po to, by ten ich chronił oraz zaopatrzył ich.
And then they have a ton of questions. Where's God and where's he been and what's going on with my life and why didn't he answer my prayer and why didn't I get that job and how come I got laid off and why did I have a car wreck?
Właśnie dlatego, gdy coś się dzieje, zaczynają mieć pytania. Myślą, dlaczego Bóg nie odpowiedział na moją modlitwę. Dlaczego miałem wypadek samochodowy?
And when you have those kind of questions, you don't have a relationship.
Dlaczego zostałem zwolniony z pracy?
You don't have intimacy. You have questions.
Gdy jesteś w takim miejscu, to nie masz intymności z Nim, natomiast masz dużo pytań.
Are you with me? It's very important that your motive of God is clean.
Jest bardzo ważne to, by nasz motyw szukania Boga był czysty oraz biblijny.
You don't just come to God because you're full of need.
Nie przychodź do Boga, ponieważ masz wiele potrzeb albo się boisz.
Some of those things seem right and sound right. I guess they can initially be a tool to at least get you in this direction.
Te motywy wydają się być słuszne i faktycznie mogą popchnąć nas przynajmniej we właściwym kierunku.
But man, the reason he wants you to come to God, the reason Jesus died on the cross Christ, know the Lord and friendship with him so he can live inside of you and demonstrate himself.
Ale powód, dla którego Bóg chce, żebyś do Niego przyszedł i dla którego Jezus umarł na krzyżu, jest dużo głębszy. On chce, żebyś Go znał, żebyś miał z Nim prawdziwą relację i żeby On mógł żyć przez ciebie i demonstrować się przez ciebie na tym świecie.
And that's what happened in my life in 1990. Here I am all later, what is it?
Właśnie to wydarzyło się w moim życiu w 95 roku.
Later, and it's just amazing that we can live in Christ Jesus and have a healthy motive and a reason.
Od tamtego czasu moje życie jest niesamowite. Jest niesamowitym to, że jesteśmy w stanie żyć w Jezusie Chrystusie i możemy mieć ku temu czysty motyw w sercu.
So I want to look at something that was on my heart during worship.
Chcę, żebyśmy spojrzeli teraz na coś, co przyszło do mnie podczas uwielbienia.
I just wanted and I get
W sumie to mógłbym się zaczepić o te wasze piękne kółeczka.
I mean, spring off the little circles up there. I like them.
Podoba mi się ich przesłanie.
No, really.
I really do like that.
Naprawdę podoba mi się ich przesłanie.
Teaching believers to love God.
Jak wygląda uczenie wierzących tego, by kochali Boga?
You can't love God unless you see He first loved you.
Nie jesteś w stanie Go kochać, jeśli nie zobaczysz Jego miłości do ciebie.
Like if you don't see He first loves you, you'll just hear the cross, the gospel, the story of Jesus, and you'll feel indebted.
Jeśli nie zobaczysz Jego miłości do ciebie, to krzyż sprawi, że będziesz czuł się, jakbyś był wobec Boga coś dłużny.
You actually feel like you owe him. You feel like, well, I should get to church.
Będziesz myślał sobie, no powinienem chodzić do kościoła, ponieważ zrobił dla mnie coś tak niesamowitego.
Well, I should probably read my Bible. Well, I should probably.
Powinienem się modlić i czytać Biblię, ponieważ zrobił dla mnie coś tak potężnego.
That's not loving God. There's a difference between needing God and loving God. Actually, the devil believes we all need God.
Takie coś nie jest kochaniem Boga.
He doesn't even believe Job, he said to Job, he said, a man will give anything to save his own life.
Szatan jest przekonany, że nikt z nas nie kocha Boga. Uważa, że Go potrzebujemy. Mówi o tym wyraźnie w księdze Hioba.
He said, Job, a righteous man, are you kidding me? You blessed him.
Każdy człowiek odda wszystko za swoje życie.
You made him fat in the land. You hedged him in and protected him, and you made him fat in the land.
Naprawdę, Boże, myślisz, że Hiob cię kocha?
He's only blessing you because you blessed him.
Ochroniłeś go, błogosławisz go. Ma wszystko, co mógłby sobie wymarzyć.
You know what the devil's saying in that section of Scripture? He's saying, people don't love you.
Tak naprawdę diabeł w tym fragmencie mówi Bogu, że ludzie go nie chcą, tylko go potrzebują.
They need you. They don't love you at all. They just need you.
Mówi mu, oni zupełnie cię nie kochają.
They need what you give to them. They need what you can do for them.
Potrzebują tego, co im dajesz.
And if you ain't doing it, they ain't blessing.
I jeśli im tego nie dajesz, to oni ciebie nie błogosławią.
They depressed, discouraged, self-centered, self-conscious, frustrated, ready to quit.
Skupiają się na sobie i są zniechęceni. Zaczynają się frustrować i poddają się.
Come on.
Da się w ten sposób Boga traktować tylko wtedy, kiedy jest się egocentrycznym.
Now that list that I just threw out there, you can only do those things if you're self-centered. If you're seeking first the kingdom of God and you're surrendered to the kingdom.
Jeśli przede wszystkim szuka się Królestwa Bożego, jeśli jest się poddanym celom Królestwa Bożego, wtedy te rzeczy nie mają do nas dostępu.
See, some of these things I'm throwing out at you today, they're just little thoughts. They come to me. Just grab them. Don't feel like you got to remember them all.
Posłuchajcie tej myśli.
Just catch the tone of what I'm saying here. Like, if you have those things in your life, discouragement, frustration, the ability to quit, you're not surrendered.
Złapcie jej ducha i to, co próbuję tą myślą przekazać. Jeśli się frustrujecie i poddajecie się, to tak naprawdę nie żyjecie dla Królestwa Bożego.
You're not really living for the kingdom. You're actually living for what God can do for you instead of how you can be more like him in the moment.
Żyjecie po to, by Bóg coś dla was zrobił, a nie po to, byście wy mogli Go w każdej chwili życia bardziej przypominać.
See, self-centeredness is a stumbling block. Self-centeredness snares a lot of good-hearted, well-meaning people.
Kamieniem potknięcia jest egocentryzm. Życie dla siebie samego jest kamieniem potknięcia.
Jesus said, if you come after me, you have to first deny yourself.
Dla wielu chrześcijan, którzy mają dobre serca i chcą dobrze.
And you've got to deny yourself. Why? We were made for something different than we were born into.
Dlatego właśnie Jezus mówi, przede wszystkim musicie wyrzec się samych siebie.
We were born into Adam. We were born into the fall of man, self-centered, self-conscious, self-defending, self-justified.
Narodziliśmy się w czymś niewłaściwym. Narodziliśmy się w Adama, a Adam jest skupiony na sobie, szuka swego, trwa w samosprawiedliwości.
Come on, we know what I'm talking about. From the time we were born, we needed attention, stability, support, affection.
Wiecie, o czym mówię. Gdy tylko się narodziliśmy, potrzebowaliśmy miłości, uczuć, stabilizacji oraz bezpieczeństwa.
We needed somebody to think we were worth something. We had a lot of need from the time we can remember.
Potrzebowaliśmy, by ktoś myślał o nas dobrze. Narodziliśmy się z ogromną ilością potrzeb.
It all comes from self-centeredness, self-focus, from living separate from God.
Te potrzeby wypływają ze źródła, którym jest egoizm.
We were born into Adam. We weren't born in fellowship with God. We were born into Adam.
Nie narodziliśmy się w społeczności z Bogiem.
We must get born again. So this is the love of God in the cross.
Narodziliśmy się w Adama.
God says no matter where they've been, no matter what they've done, no matter what they haven't understood, no matter what they knew to do right and still didn't do it, it doesn't change the truth about who I made them to be and who they can be if I live inside of them.
Dlatego właśnie musimy narodzić się na nowo. Właśnie w tym objawia się łaska Boża. Bóg widząc to mówi nam, nie ma znaczenia to, czego nie rozumieliście albo co robiliście. Ja nie zmieniłem swojego zdania na wasz temat, ponieważ wiem, jak będzie wyglądać wasze życie, gdy ja w was zamieszkam.
So I'm going to send my son, pay the price of his life, shed his blood so I can forgive them of all their sin and move back inside of them to be one with them and live through them.
Poślę swojego Syna po to, by przebaczyć wam wszystkie wasze grzechy, by Jego krew was oczyściła i abym ja mógł zamieszkać w was.
That's the basic foundational essence of the gospel. There's Actually, no other reason to be a Christian than right standing with God, to get right with God.
Właśnie tak brzmi prawdziwa Ewangelia. Celem bycia chrześcijaninem jest trwanie w pokoju z Bogiem i bycie odzianym w Jego sprawiedliwość.
We make Christianity about of reasons. Well, you know, my marriage been struggling. I think I'm going to go to church.
Stajemy się chrześcijanami z różnych powodów.
Well, I've been really hurting financially. I think I probably ought to get my Bible, a book on prosperity.
Niektórzy mają problemy finansowe albo rodzinne i myślą sobie, no dobrze, to zacznę czytać Biblię albo chodzić do kościoła.
I'm just being real. That's what we do.
Brakuje nam pieniędzy, więc szukamy wersetów, które mówią o bogactwie, albo szukamy chrześcijańskich treści na temat prosperowania.
And I'm not putting it down in the sense that God can meet those needs. We just sang about I don't want your hand.
Właśnie śpiewaliśmy pieśń, w której były następujące słowa.
I want you. I want your face. But there's nothing wrong with getting a promotion.
Nie chcę twojej ręki, chcę twojej twarzy. Nie ma nic złego w otrzymaniu awansu, ale jeśli to, czy dostałeś awans, czy nie, wpływa na twoją relację z nim, no to już widzisz, że trwasz w bałwochwalstwie.
But if you let the promotion or the no promotion dictate your disposition, your outlook, your faith, your reason for being, your motive in life, well, then that's idolatry. You got a whole different reason for being than he paid for.
Dlaczego? Ponieważ nie żyjesz dla powodu, dla którego On chce, żebyś żył.
That's all I'm saying. If people understood that, they'd never be discouraged again.
Gdyby ludzie rozumieli to, o czym mówię, już nigdy nie byliby zniechęceni.
In the midst of trial, in the midst of a loved one going wayward, you'd actually see it for what it is.
Nie potrafiliby nawet się zniechęcić, gdyby ich współmałżonek odwalał dziwne akcje.
You wouldn't take it personally. You're not trying to draw your identity from other things.
Nie szukaj swojej tożsamości w innych ludziach.
You found yourself in Christ, and you're solid, and you're in Him, and you're rooted and grounded in love.
Twoja tożsamość jest odnaleziona w Chrystusie.
So all of a sudden, you're living your life different.
Jesteś w Nim ugruntowany, w Nim i w Jego miłości. To sprawia, że możesz dawać, że Jego miłość może przez ciebie przepływać bez względu na to, co się dzieje.
No matter what's coming, what's happening. So circumstances have nothing to do with how you should be doing.
To, jak się mamy, nie powinno mieć nic wspólnego z tym, jakie są okoliczności naszego życia.
Like life should never speak louder than truth. It's truth that makes you free. But if you ask a Christian how they're doing, they'll say, well, you know, I'm hanging in there.
Prawda jest tym, co nas wyzwala. W jaki sposób odpowiadają chrześcijanie, gdy pytasz się ich, jak się mają?
It's been a rough road. It's been a tough season. Keep me in prayer, bro.
No, bracie, ledwo co się trzymam.
And what we're giving away is that we're letting how things are going decide who we are and how we're doing.
Mam teraz okres pustyni. Ciężko jest, dlatego proszę, módl się o mnie. Gdy mówisz coś takiego, to zdradzasz się z tym, że twoje okoliczności kształtują to, jak się czujesz i jak wygląda twoja relacja z Nim.
So then the Christ in us never dominates our identity, never dominates our purpose or our motive. See, if you're just praying for nothing to ever go wrong, then when something goes wrong, you're throwing a fit of questions of why is it going wrong, what am I doing wrong?
Chrystus w nas jest naszą tożsamością. On jest mocą naszego życia.
And all the emphasis is on you getting something better instead of you becoming something in the moment.
Jeśli celem twojego życia jest to, by zgadzały się wszystkie okoliczności twojego życia, to gdy coś się nie zgadza, zastanawiasz się, co robisz nie tak, co z tobą jest źle.
You all with me? I hope I'm making sense this morning.
I zaczynasz znowu internalizować to, co się dzieje.
It's really, really, really important. Like the reason you're a Christian is so important and so huge.
To, o czym mówię, jest arcyważne. Powód, dla którego stajemy się chrześcijanami, jest niesamowicie istotne.
I don't think it's talked about much because I think we just take it for granted.
I wydaje mi się, że nie mówimy o tym wystarczająco wiele.
Most of the time in America, we're Christians so we don't go to hell, so we go to heaven, so our names are in the book of life.
Przede wszystkim w Ameryce stajemy się chrześcijanami, by nie pójść do piekła i by żyć na zawsze.
That's how we preach the gospel. We make a gospel that serves us instead of changes us.
W ten sposób głosimy Ewangelię. Takie głoszenie z definicji sprawia, że traktujemy Ewangelię jako coś, co ma nam coś dać, a nie nas przemienić od środka.
We actually preach a gospel that gives us something instead of causes us to become something. So we have a confession, but we're the same.
Zaczynamy wyznawać ustami, że jesteśmy chrześcijanami, ale tak naprawdę nasze wnętrze jest dokładnie takie samo.
You all with me? We go to church because we know we should.
Chodzimy do kościoła, ponieważ wiemy, że powinniśmy.
We pray grace over our food, and now I lay me down to sleep. But he's no more real than he was, and we don't see ourselves for through who he is to us.
Błogosławimy nasze posiłki, modlimy się przed spaniem, ale Bóg nadal nie jest dla nas realny.
We're just a Christian for whatever we get from him.
Staliśmy się chrześcijanami po to, by coś od Boga dostać.
You got to be very, very, very careful. That has nothing to do with how you I'm just telling you, it's self-centered.
Musisz bardzo uważać, byś ty nie miał takiego nastawienia. Tak właśnie wygląda życie, które cały czas jeszcze jest skupione na sobie.
Satan will have a field day with you, man. I'm not here to promote him, but we're not to be unaware of his devices, and we're to give him no place.
I szatan nie będzie miał z tobą zbyt wielu kłopotów. Nie chcę go wywyższać, jednocześnie jest napisane, że nie mamy być nieświadomi jego planów i że nie mamy mu dawać przystępu.
Self-centered motive is giving him place. Don't pick that thing alive, man. You give him place. He's convinced that you love yourself more than you love God.
Jeśli żyjesz dla siebie, to dajesz mu automatycznie przestrzeń do działania w swoim życiu.
He's convinced you love yourself more than you love others. And he's out to prove it.
On jest przekonany, że kochasz siebie bardziej niż innych i Boga.
Little prod, little circumstance, little betrayal, Influence a little weakness here, a little weakness there, continues to react and move, and all of a sudden, bam.
Dlatego będzie tworzył okoliczności w twoim życiu, po to, by doprowadzić ciebie do miejsca takiej reakcji, jakiej się spodziewa. A potem powie ci, widzisz, a nie mówiłem?
You see how it works?
Jesteś taki, taki i śmaki.
That's why you got to love not your own life unto death.
Właśnie tak to działa. Dlatego nie masz miłować swojego życia aż do śmierci.
That's why you got to become a Christian for the right reason and seek ye first the kingdom of God.
Stajemy się chrześcijanami po to, by przede wszystkim szukać Królestwa Bożego.
So when you get poked and squeezed, Jesus comes out, not you.
Naszym celem jest to, by wypływał z nas Jezus, gdy okoliczności naszego życia nas wyciskają.
Yeah? Because look, when you squeeze an orange, what do you get?
Co wypływa z pomarańczy, gdy jest ściskane?
You expect orange juice.
Sok pomarańczowy wydaje nam się być to normalne.
If it was apple juice, that'd be weird.
Gdyby okazało się, że wypływa z niej sok jabłkowy, byśmy byli naprawdę zdziwieni.
Come on, that'd be weird. So why isn't it weird when you squeeze a Christian and get everything but Christ?
Dlaczego więc nie dziwi nas, że gdy wyciskany jest chrześcijanin, to nie wypływa z niego Chrystus?
That just shows, that doesn't show we're evil. Doesn't mean we're hypocrites.
Jeśli się tak dzieje, nie oznacza to, że jesteśmy źli i jesteśmy hipokrytami.
It means we don't really understand why he's in us and why we're Christians.
Pokazuje to tylko, że nie rozumiemy, dlaczego On w nas jest i dlaczego jesteśmy chrześcijanami.
Christian means little Christ-like one. That means when you squeeze, Christ comes out.
Bycie chrześcijaninem oznacza bycie małym Chrystusem.
When you're done wrong, you don't live done wrong. You don't call a friend. It doesn't become your story.
To oznacza, że gdy dzieje się w naszym życiu coś trudnego, to wypływa z nas On.
You don't cry because you're hurt. Come on, we've done God wrong day after day after day, man.
Gdy jesteś chrześcijaninem po to, by żyć dla Królestwa Bożego, to nie płaczesz, gdy potraktuje ciebie źle twój przyjaciel.
Some of us know to do right and still done God wrong. He's never changed, never failed, never changed his mind about us.
Bez względu na to, co robi ci twój przyjaciel, Chrystus nigdy nie zmienia swojego zdania na twój temat.
We got to be careful we don't just take that for granted and say, oh, well, that's just the way God is, praise the Lord.
On kocha ciebie tak samo, bez względu na to, co się dzieje i możesz się na tym oprzeć.
Wow, he's such a loving God. No, he created you in his image, and he told you to follow him, and the things he does, you'll do on the earth.
Jest napisane, że gdy będziemy za Nim podążać, będziemy czynić na ziemi to, co On czynił, będąc tutaj.
That's how we manifest him. He's in us, Christ in us, the hope of glory.
On jest w nas, Chrystus w nas jest nadzieją Bożej chwały.
So when I walk in love like God walks in love, that's the glory of God revealed.
Gdy chodzę w miłości w taki sposób, w jaki Bóg chodzi w miłości, to wtedy na ziemi objawiana jest Boża chwała.
When I forgive like God forgives, that's the glory of God revealed.
Gdy przebaczam na ziemi w taki sposób, w jaki Bóg przebacza, to Boża chwała manifestuje się na ziemi.
Where do I ever have a right to not forgive when I've been forgiven of everything? But a lot of us, we get tricked and we say, yeah, but it's been a hard thing.
Czy mamy prawo komukolwiek nie wybaczyć, jeśli Bóg przebaczył nam wszystko?
It ain't easy, brother. Sometimes it takes time. You don't know what it is. So where'd you get that mentality?
Skąd wzięliśmy mentalność, która pozwala nam na nieprzebaczenie?
Not from the Lord. Jesus never taught you that. So where'd you learn it?
Na pewno nie od Jezusa. Na pewno nie nauczyliśmy się od tego od naszego Pana.
See, we got born again.
Słuchajcie, my narodziliśmy się na nowo.
That first time around, bogus.
Nasze pierwsze narodziny na tym świecie nie były zbyt udane.
That first time around, homeschooled in the wrong home.
Za pierwszym razem narodziliśmy się w niewłaściwym domu.
False teaching, wrong stuff.
Zostaliśmy wychowani przez niewłaściwe nauczanie.
A self-centered motive and mentality at the core of every one of our being.
Prowadziła nas mentalność egoizmu i skupienia się na sobie.
From the youngest to the oldest, we all know what I'm saying.
Nie ma znaczenia, czy jesteś stary, czy młody.
It was all about you.
Doskonale wiesz, o czym mówię.
It was all about me and my circumstances.
W twoim życiu chodziło ci o ciebie, a w moim życiu chodziło mi o mnie.
It's how I felt and what I thought, what I needed and what I wanted.
Skupiałem się na tym, jak się czuję, na tym, czego potrzebuję, czy czego chcę.
You got to be very, very sure you don't bring that to God and make that part of your quest.
Musisz naprawdę uważać, by tej mentalności nie wnieść do twojej relacji z Bogiem.
That's the part that has to die. You deny yourself.
Ty musisz umrzeć dla siebie na tej ziemi. Musisz wyrzec się samego siebie.
You'll never pick up the cross if you don't deny yourself.
Nigdy nie weźmiesz na siebie swojego krzyża, jeśli nie zaprzesz się samego siebie.
See, picking up the cross, what's that mean? That means don't ever let sin against you produce sin in you.
Co oznacza branie na siebie swojego krzyża?
Don't repay evil for evil.
Oznacza nieoddawanie złem za zło.
Overcome evil with good. Don't Let what you're going through define how you're doing.
Oznacza niepozwalanie na to, by to, przez co przechodzisz, definiowało to, jak się masz.
Let what he went through already settled it.
Pozwól, by to, przez co On przeszedł, definiowało to, jak się masz.
Let his life be your life.
Niech Jego życie będzie Twoim życiem.
You hear me? Come on, this is faith. This is true Christianity.
Właśnie na tym polega wiara.
This is actually the only thing Christianity is.
Na tym polega prawdziwe chrześcijaństwo.
It's nothing else.
Tak naprawdę tylko to jest chrześcijaństwem.
I why you see that?
Wszystko, co jest poza tym, jest niebiblijne.
I just see a lot of other expressions of love in the Lord.
Mówię to, ponieważ widzę między nami wiele zachowań, które są różne od tego, co właśnie powiedziałem.
<laughs> I'm having fun. Is this okay?
Słuchajcie, świetnie się dzisiaj z wami bawię. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza.
Sorry.
Zrobiło się zabawnie, ponieważ widziałem wyraz waszych twarzy.
It just got silly because I'm watching your faces. <laughs> It's your faces. You're like, looked like a deliverance meeting just a minute ago.
To wszystko przez wyraz waszych twarzy. Przed chwilą poczułem się, jakbym był na spotkaniu z modlitwą o uwolnienie.
<laughs> It's just like things coming out of everybody.
Mam wrażenie, jakby was coś przed chwilą opuściło.
<laughs> No, but everything I'm saying, your heart's hearing.
Słyszycie w swoim sercu, że to, co mówię, jest prawdą.
This is why we're Christians.
Słuchajcie, właśnie po to jesteśmy chrześcijanami.
We were full of ourselves, guys. You don't come to God for what he can do for you.
Zanim się nimi staliśmy, byliśmy pełni samych siebie.
You come to God for how he can make you more like him.
Nie przychodzimy do Boga po to, by coś od Niego otrzymać, ale po to, by stać się do Niego bardziej podobnym.
See, nobody comes to God unless they see his first love.
Nikt nie przychodzi do Boga, jeśli najpierw nie zobaczy Jego miłości do siebie.
You got to make sure the reason you come to him is because you see him first. And on your darkest day, guys, on your
Słuchajcie, nawet w tym dniu, w którym zgrzeszyliście całkowicie świadomie tego, On nie zmienił swojego zdania na temat twojego przeznaczenia i twojej wartości.
moment, he don't change his mind about your destiny. No matter how you acted out, no matter how willful you were, no matter how unrighteous you behaved, he said, I know you can be more.
Nie ma znaczenia to, jak bardzo chciałeś się mu postawić, jak niesprawiedliwie się zachowałeś. On zawsze patrzy na ciebie i mówi: wiem, że stać cię na więcej, że jesteś stworzony do czegoś większego.
You don't even know who you are. What did he say on the cross when he crucified him? What did somebody say crucify the Son of God?
Słuchajcie, co Jezus powiedział na krzyżu.
They didn't just stick some nails in him. They beat him beyond description.
Skierował te słowa do ludzi, którzy jeszcze przed chwilą krzyczeli: ukrzyżuj go.
If you read your Bible, you couldn't even tell who he was when they were finished.
Jest napisane, że Jezus został umęczony bardziej niż jakikolwiek inny człowiek w historii ludzkości.
That's a pretty serious mauling. Marred more than any of the sons of men. That means the worst that a man ever was at the hands of men, Jesus was a notch worse because he was marred more than anyone ever was disfigured and marred.
Oznacza to, że Jezus był w gorszym stanie niż najbardziej umęczony i zakatowany człowiek w całej historii ludzkości.
So they burned Christians back then.
W tamtych czasach palono chrześcijan.
They burned them all the time. They'd soak them in oil and put them on crosses and light them on fire.
Robiono to cały czas. Polewano ich olejem, a następnie podpalano.
Okay, so when the fire goes out, can you tell if they're a man or woman?
Czy po takim spaleniu można rozpoznać, czy osoba, która została zabita, była kobietą czy mężczyzną?
When the fire goes out, could you tell it was Abe or John?
Czy można było rozpoznać ich tożsamość?
Jesus marred more than anybody ever was.
Jezus umęczony bardziej niż jakikolwiek człowiek w historii ludzkości.
He's hanging there.
On zupełnie siebie nie przypominał.
He's speaking English. He's coherent. It's amazing.
W takim stanie wisiał na krzyżu, jednocześnie był świadomy tego, co się dzieje.
Death had no dominion over him. I don't think we understand that.
Był w stanie zachować jasność myśli.
Like, he couldn't just kill the guy because he was righteous.
Widzicie, śmierć nie miała nad nim władzy.
He was sinless. Death had no dominion.
Był bezgrzeszny. Śmierć nie miała nad nim władzy.
I've always thought in the physical sense.
Zawsze zastanawiałem się, jak to możliwe, że on fizycznie wytrzymał takie tortury.
I thought, how could he endure such a It's because he couldn't kill him. Why?
Było tak dlatego, ponieważ on nie mógł umrzeć.
Death, man's sin is death entered the earth, Romans 5.
W 5 rozdziale listu do Rzymian czytamy, że przez grzech śmierć przyszła na świat.
Man's sin and death entered the earth. Therefore, all men died because all men sinned.
Wszyscy umarli, ponieważ wszyscy zgrzeszyli.
So where does death come from?
A więc skąd bierze się śmierć?
What's the foundation and the footstool for death?
Jaki jest fundament, na którym śmierć jest zbudowana?
Sin.
Tym fundamentem jest grzech.
Guess who never sinned?
A kto nigdy nie zgrzeszył?
Guess who couldn't die?
I kto z tego powodu nie był w stanie umrzeć?
That's why he kept saying, no one takes my life.
Dlatego mówił, nikt nie zabiera mi mojego życia.
I freely give it. You couldn't kill him.
To ja oddaję je z własnej woli.
That's how you could beat. Is there anybody with a nurse background?
Powiedzcie mi, czy jest tutaj jakaś pielęgniarka lub pielęgniarz?
Anybody? Any kind of nursing? You beat Somebody and beat somebody and beat somebody until you don't even know it's your husband.
Proszę, powiedzcie mi, czy gdy ktoś jest pobity tak bardzo, że nie można rozpoznać tego, kim jest, to czy nie wydarzyłoby się w ciele tej osoby coś takiego, co sprawiłoby, że ona by umarła?
Wouldn't he go out? Wouldn't he pass out? Wouldn't the pain, wouldn't there be some kind of medical shock? Wouldn't there be something? You're not quoting scripture, John, your mother, mother, your son.
Ktoś, kto został poddany takim torturom jak Jezus, normalnie nie byłby w stanie cytować Słowa Bożego na krzyżu i świadomie mówić do Jana: oto matka twoja, a do swojej matki oto twój syn.
That's my point. He's beat beyond description. You can't even tell it's Jesus. And he's quoting scripture, and here's what he says.
Ponadto w tym stanie powiedział jeszcze: Ojcze, przebacz im, ponieważ oni nie wiedzą, co czynią.
Forgive them, Father, they know not what they do. Who? See, that impresses me.
To robi na mnie ogromne wrażenie.
In other words, if men knew what they were doing, if they knew who I was, if they knew who they were because of me, if men had a clue, they wouldn't do the things they're doing.
Innymi słowy, Jezus powiedział, gdyby ci ludzie wiedzieli, co robią, gdyby wiedzieli, kim jestem i kim oni naprawdę są dzięki mnie, to nie robiliby tego, co robią.
If they loved me, if they were filled with me, they wouldn't do what they're doing.
Jeśli kochaliby mnie, byliby mną wypełnieni. Nie zrobiliby tego, co robią teraz.
Forgive them, Father. Man, that works for me.
Ojcze, dlatego przebacz im. To mi wystarcza.
Rather than, well, they're always, well, they just make me mad.
Czy nie cieszy was to, że w tej sytuacji Jezus nie powiedział: ludzie zawsze mnie wkurzają?
Well, they just know,
Czemu oni tacy muszą być?
that ain't what I learned from Jesus.
Ja nie potrzebuję w swoim życiu powodów, dla których sobie tłumaczę to, że nie jestem do Niego podobny.
I don't need a reason to have a right to not look like him. I don't have to look hard enough to come up with a justification to not look like Jesus.
Nie pozwolę, żeby to, w jaki sposób ktoś się źle zachowuje wobec mnie, przewyższyło to, co Jezus zrobił dla mnie.
I'm not going to let what somebody did trump what he did. I'm not going to let what somebody said trump what he said. I'm not going to be the product of somebody's weakness when he's my strength.
Nie będę kurczowo trzymał się czyjejś słabości, czyjegoś grzechu, skoro On jest moją siłą.
You say, well, I feel this way because, well, brother, it's been a long season.
Och, bracie, ty nie rozumiesz, to dzieje się już tak długo.
Well, you don't know how long that, well, I haven't put it up with it. Well, you don't know how much.
Nawet nie wiesz, ile lat muszę się z tym zmagać.
If God had that language, he'd be hopeless.
Posłuchaj mnie, gdyby Bóg w ten sposób ciebie traktował, nie miałbyś nadziei na tym świecie.
If we had the ability to change him, he wouldn't change us.
Gdybyśmy my byli w stanie Go zmienić, to On nie mógłby zmieniać nas.
But we grew up in a lie.
My wychowaliśmy się w kłamstwie.
We grew up in a self-centered lie.
Wychowaliśmy się w egoistycznym stylu życia. Jest ono zasilane przez to, że rościmy sobie jakieś prawa.
How you deny yourself, you wrong.
Słuchaj, jeżeli zaparłeś się samego siebie, to dlaczego rościsz sobie jakieś prawa?
If I deny myself, I give up all my rights, and the only right I obtain is moral.
Jeśli zaparłeś się samego siebie, to oznacza, że nie masz już żadnych praw.
You with me?
Zostało ci tylko jedno.
So no longer, even if somebody does something to me, no longer can I justify my actions if they don't look like Christ and say it's because they did that.
Prawo do tego, by stawać się do niego coraz bardziej podobnym. Jeżeli mówisz, że czyjeś złe zachowanie, czyjś grzech daje ci prawo do tego, byś nie żył w Chrystusie, to oznacza, że wywyższasz tę osobę i jej grzech ponad jego cierpienia i jego dzieło.
That's making them greater than the truth that is posted them. How else do we take no account of a suffered wrong? Is that just discipline, suffered feelings, or is it perspective?
W jaki sposób mamy nie pamiętać zła, które nam wyrządzono? Czy dochodzimy w naszym życiu do tego wersetu i jego wypełnienia przez dyscyplinę, czy przez właściwą perspektywę i spojrzenie na życie?
Are you with me? See, can you tell how passionate I'm trying to be a little calm because I'm not doing real well because I need to communicate, but you can see I have passion in what I'm saying because it's powerful, it's life-changing.
Słuchajcie, widzicie we mnie pasję. Próbuję być spokojny, ale widzicie wyraźnie, że nie wychodzi mi to zbyt dobrze. Wiem, że to, co mówię, ma moc do zmiany życia.
And I know that what I'm saying, I've been for 27 years. You can't touch this thing I'm saying.
To, co mówię, jest rzeczywistością mojego życia od 27 lat i nikt nie jest w stanie mi tego zabrać.
That's why I'm wrapped up 27 years in.
Właśnie dlatego dalej, po 27 latach, nadal jestem podekscytowany Ewangelią.
Hair white as snow. I ain't tired and old, and I'm doing the gospel.
Nie jestem siwym, zmęczonym Ewangelią staruszkiem.
który już w Panu jest tak długo, że nie ma na nic siły.
No, no, no. Jesus lives inside me. He brought a whole new why with him.
Jezus we mnie żyje i dał mi nowy cel dla mojego życia.
And the why hasn't changed. It's amazing. It's eternal.
Ten cel jest niesamowity, jest wieczny i całkowicie zmienia życie.
It's reason.
Ten cel już się nie zmieni do końca moich dni.
Get to wake up.
Codziennie budzę się, będąc z Nim.
I'm not praying for
Budzę się, będąc z Nim jedno. Nie budzę się i nie modlę się o to, by mój dzień poszedł gładko. Ja wierzę w to, że każdy dzień będzie pełen Jego obecności.
come hell, high water, trouble, trial. It don't matter.
Bez względu na to, czy będą wyzwania, czy nie.
I'm not even thinking that stuff. When you squeeze me,
Ja nawet nad tym specjalnie się nie skupiam. Kiedy okoliczności mnie wyciskają, to wypływa ze mnie Jezus.
you get it? Why? Because I denied myself.
Dlaczego tak jest? Ponieważ wyrzekłem się samego siebie.
I did not pray I did not come to God
Nie pomodliłem się modlitwą po to, by pójść do nieba. I nie przyszedłem do Boga po to, by poprawił jakość mojego życia.
new me.
On dał mi nowe życie. Dał mi nowy cel i powód, dla którego żyję.
Get it?
Rozumiecie to?
So now I'm a new.
Jestem nowym stworzeniem.
It's in Galatians.
Podczas uwielbienia usłyszałem, że powinienem podzielić się z wami fragmentem z listu do Galacjan.
Read. I'm trying to get there. It's all good. Verse 14, Galatians 6, God forbid that we should boast except in the cross of the Lord Jesus.
6 rozdział listu do Galacjan, 14 werset. Co zaś do mnie, niech mnie Bóg uchowa, abym miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Why? So without the cross, we have no identity. Our identity is false.
Bez krzyża nie mamy tożsamości.
Paul said, God forbid that I should boast in anything but the cross, because the cross is where I find him.
Ta, którą mamy, jest fałszywa. Paweł mówi, nie chcę się chlubić niczym innym niż krzyżem, ponieważ krzyż jest tym, co go definiuje.
The cross isn't just where I find God. Jesus is where I find me in God.
Krzyż nie jest jedynie miejscem, w którym znajdujemy Boga.
Like, I went to read my Bible 22 years ago because I thought, you're in this book.
Krzyż jest miejscem, w którym odnajdujemy i Boga, i siebie.
There's a lot of people saying a lot of things about you.
Gdy narodziłem się na nowo, powiedziałem Bogu, wiem, że jesteś w tej księdze.
I grew up in about 4 different churches growing up. I thought, I need to know you.
Nasłuchałem się bardzo wielu rzeczy na twój temat.
There's a lot of people saying a lot of things about you. It's not that they're wrong or I'm saying they're wrong, but I need to know who you are.
Ludzie mówią na twój temat naprawdę różne rzeczy. Ja potrzebuję wiedzieć, kim ty jesteś.
And I believe you're in this book.
Wierzę, że jesteś w tej księdze.
And I never realized when I went on that journey to find who he was in here,
Wiecie, gdy wybrałem się w tę podróż poszukiwania Boga w tej księdze, odnalazłem również siebie w niej.
all of a sudden I realized who I was when I saw him.
Gdy zobaczyłem, kim jest Bóg, zrozumiałem również, kim jestem ja sam.
And I realized his heart towards me the whole time.
Zrozumiałem Jego serce i intencje, jakie wobec mnie ma.
All of a sudden I realized, oh my goodness, he created us stop sin.
Czytając słowo, zdałem sobie sprawę z tego, do czego Bóg nas stworzył.
So he sin spot. And then he turned it into something and snatched.
Zobaczyłem, że zatraciliśmy nasze przeznaczenie przez grzech. Pamiętajcie, celem Ewangelii nie jest błogosławienie nas, tylko przemienienie nas. Czy zostałem przeniesiony z królestwa ciemności do królestwa światłości?
So am I out of darkness into light?
Czy jestem tylko człowiekiem, który ma wyznanie, umie powiedzieć, w co wierzy i chodzi do kościoła, ale myśli dokładnie tak samo, jak przed Nowym Narodzeniem?
Or do I just have a confession, church attendance, and I'm still thinking the way I do I still have the same rights I had before I knew?
Czy cały czas rościmy sobie takie same prawa, jakie rościliśmy sobie przed poznaniem Go?
You still get under my skin, or do I have new skin?
Czy jesteś w stanie mi zaleźć za skórę dokładnie tak samo, jak wtedy, gdy jeszcze Go nie znałem?
Can you get on my nerves?
Czy też może mam nową perspektywę? Czy jesteś w stanie zagrać mi na nerwach? Czy też może Bóg dał mi nowe nerwy?
Well, they just get on my nerves. Okay, probably ought to get new ones.
Jeśli ktoś jest w stanie zagrać ci na nerwach, to znaczy, że potrzebujesz przyjąć od Jezusa nowe nerwy.
Well, why can't they just knock it off?
Ale dlaczego On po prostu się nie zmieni?
So even if they knock it off, somebody else will get on.
Ponieważ ty cały czas jesteś podatny na zranienie. Nawet jeśli ta osoba się zmieni, to inna ciebie wkurzy, prędzej czy później.
Am I making sense?
Czy ma to dla was sens, czy nie?
Man, I found all this in there.
Wszystko, o czym wam mówię, znalazłem w tej księdze.
Strip off the old, put on the new.
Dlatego zewleczmy z siebie to, co stare i obleczmy się w to, co nowe.
Take off the old and the things that
Zewleczmy z siebie to, co zepsute, cielesność, która szuka tylko swego.
Well, I wouldn't if they always
Te postawy, które mówi, ja bym się tak nie zachował, gdyby on nie zrobił tego. Zobacz, zawsze masz wymówkę, która usprawiedliwia twój aktualny stan.
not need
Jednocześnie nie przynosi to życia. Nie potrzebuję wymówki od tego, by nie być do niego podobnym. Ja znalazłem powód, dla którego wiem, że moje życie może świecić. Codziennie rano mogę się budzić po to, by kochać Boga i kochać Ciebie. Mogę też się budzić po to, by być kochanym przez Ciebie.
So if I wake up loved by you, because you're loving me.
Co jest lepsze? Jeśli będę się budził po to, byś Ty mnie kochał, będę miał się tylko tak dobrze, jak dobrze Ty mi tę miłość okazujesz.
And then you're my reason for however I am. And if I could just get today, if somebody would see my value, laugh, if somebody would just show
Ludzie myślą, gdyby tylko ktoś mnie docenił, gdyby tylko ktoś zaśmiał się z mojego żartu, gdyby tylko ktoś zwrócił na mnie uwagę.
all of a sudden my whole identity.
Żyjąc w tym miejscu, twoja tożsamość jest zależna od człowieka. Nauczyłem się, by tak nie żyć 27 lat temu i właśnie dlatego jestem taki, jaki jestem.
Can't talk about it without passion.
Nie umiem mówić o tych rzeczach bez pasji w sercu.
It's not a sermon.
One są moją rzeczywistością.
It's not my message.
Nie są moim kazaniem, które głoszę. Są moim życiem. To, o czym mówię, jest potężną prawdą.
Things.
Nie wszyscy zawsze będą podejmować właściwe decyzje.
Worse.
Czasem ci, którzy są nas najbliżej, podejmują okropne decyzje.
Reason.
Czasem podejmują je z jeszcze gorszych powodów. Żyją w totalnym zwiedzeniu.
You'll let
Jeżeli nie jesteś ugruntowany w tym, co mówię, to czyjś grzech stanie się podstawą, na której ty kreujesz swoją tożsamość.
it'll become laying down all talking about it.
Czyjś błąd, czyjaś pomyłka, czyjś upadek stanie się twoją tożsamością.
Going.
Zamiast tego jego zwycięstwo powinno być twoim fundamentem i twoją tożsamością. Wiecie, ja odnalazłem w nim swoją tożsamość. Odnalazłem w nim siebie. Już nigdy nie dam się złapać z powrotem w tę pułapkę. Moja tożsamość w nim jest stała i niezmienna. I właśnie dzięki temu jego życie przepływa przeze mnie każdego dnia. Będę chodził w świetle tak, jak on jest w świetle.
Season, that's easy.
Nie mów mi, bracie, przecież ty nie byłeś na moim miejscu, nie wiesz, jak to jest. Mając taką postawę, przekonujesz samego siebie, że nie możesz żyć w wierze i w prawdzie. Twoje niekorzystanie z prawdy nie zmienia jej.
Are you hearing me?
Rozumiecie? Ona jest zawsze taka sama.
God forbid
Niech Bóg mnie uchowa, abym miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez którego dla mnie świat jest ukrzyżowany. Co to oznacza?
way
Że ukrzyżowany dla nas jest sposób myślenia tego świata, jego filozofię.
the way that
Ukrzyżowana dla nas została droga, która wydaje się być słuszna człowiekowi. Właśnie na tym polega problem.
identify when there's
Ten świat idzie drogą, która wydaje się być mu słuszna.
and then your two closest friends caught up in right with you, and now you got now you get
Nie jest to łatwe, ponieważ jest duża szansa, że twoich dwóch najlepszych przyjaciół też idzie drogą, która wydaje się być słuszna człowiekowi. A gdy trzy osoby już myślą w ten sam sposób, to wydaje im się, że mają rację.
because if what seems right ain't producing life, it's giving you a reason to be less than Christ, then you got to reevaluate what
Jeśli droga, którą idziesz, nie rodzi w tobie życia, to znaczy, że musisz zastanowić się nad sposobem swojego myślenia i wierzenia.
you hear me? The last thing I need is right.
Ja nie potrzebuję praw w swoim życiu.
Shine.
Nie potrzebuję mieć racji, ale potrzebuję świecić.
I've denied myself when I love death. So we overcome by the blood of the Lamb and the word of our testimony.
Potrzebuję nie miłować swojego życia aż do śmierci.
That's usually the only
Zazwyczaj ten znany fragment z objawienia cytujemy niepełnie.
blood of the Lamb, word of our testimony, love not our life to death.
Mówimy, zwyciężamy przez słowo naszego świadectwa i przez jego krew.
We
A tam są trzy elementy.
That's what we do.
Jest napisane, że oni zwyciężyli przez słowo swego świadectwa, przez krew i przez nieumiłowanie swojego życia aż do śmierci.
And rarely, rarely do we have a revelation where the third that makes
Pierwsze dwa aspekty tego zwycięstwa nie mają na czym osiąść i nie mają przestrzeni do funkcjonowania, jeżeli cały czas żyjemy jeszcze dla siebie.
because the first two have nowhere to rest and if there's no self. Boy, you can believe the testimony.
Ludzie potrafią w kółko cytować pismo, a mimo tego ich wnętrze się nie zmienia.
People get caught and they just quote, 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 and quoting quoting without surrendering, quoting without submitting.
Potrafimy cytować wersety, jednocześnie nie poddając się Bogu.
And then what you do is you draw the edge of your faith towards to where, well, quote word, it ain't.
Gdy tak się dzieje, po pewnym czasie zaczynamy być przekonani o tym, że słowo nie ma mocy.
I don't know what else I can quote. I quote, quote, got the promise book.
Mówimy, już nie wiem, co mam cytować.
I read
Cytowałem i cytowałem. Miałem trzy ulubione wersety w tym temacie i nic się nie stało.
all day long. Quote, labor, you
Paweł mówi, modlicie się, staracie się, ale nie otrzymujecie, ponieważ prosicie po to, by zaspokoić swoje własne pragnienia i żądze.
can't receive it because you're asking own. You know what I'm saying? So I don't want to get
Nie chcę, żeby to brzmiało dla was, jakbym czepiał się szczegółów, ale motywy naszego serca są tak istotne.
your motive, why behind your life. Why do you do what you do?
Powód, dla którego robimy to, co robimy, jest tak istotny.
Why do you read the Bible? Why do you come here?
Powiedzcie, dlaczego czytacie Biblię?
Why do you care? Why do you sing?
Dlaczego przychodzicie na spotkania?
Serious.
Dlaczego mu śpiewacie? Zadajcie sobie te pytania.
Your why very, very, very
Powód, dla którego robicie te wszystkie rzeczy, jest bardzo ważny. Motywy naszego serca muszą być czyste. Zdałem sobie sprawę w którymś momencie, że Bóg stworzył mnie dla określonego celu. Zapłacił za to, bym znów wrócił na właściwy tor. Ja poddałem się Jego celom i szukam najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. Skupiam się na tym, w jaki sposób On patrzy na mnie. I to utrzymuje mnie w miejscu szukania Jego Królestwa. Każdego dnia stoję przed Nim bez wstydu i bez zasłony na swojej twarzy. Powiem wam coś ekscytującego. Nikt nie jest mi nic winien.
That right there is more than enough.
Ta rzeczywistość sama w sobie jest absolutnie wystarczająca.
Woo! You get it?
Zrozumieliście?
So all of a sudden nobody owes me a thing, so nobody can fail me or let me down.
Nikt nie jest mi niczego winien.
So I didn't wake up to love me.
Nikt nie jest w stanie mnie zawieść. Nie obudziłem się po to, byś mnie kochał, ale po to, by być bardziej do Niego podobnym.
You get it? You see a motive in your life?
Rozumiecie? Jeżeli budzisz się codziennie rano po to, by być przez Boga błogosławionym, będziesz miał się tylko tak dobrze, jak ci się wydaje, że Bóg ci błogosławi.
So if you wake up for a blessing, if you woke up for a day at work,
Jeśli budzisz się po to, by dobrze ci poszło w pracy, to będziesz miał się tylko tak dobrze, jak dobrze będzie ci szło w pracy.
if you woke up and all you did was God you,
Jeśli budzisz się po to, by zmieniła się ta i ta osoba, to twoje samopoczucie będzie zależeć od tego, czy ona się zmienia, czy nie.
or at least distracted seeing if
Będziesz zadowolony lub niezadowolony, w zależności od tego, czy widzisz, że twoje modlitwy działają, czy nie. Pozwolisz w ten sposób, żeby czyjeś zachowanie wpływało na to, kim jesteś.
affect God. Change
Gdy osoba, którą się modlisz, się nie będzie zmieniać, w końcu zdenerwujesz się na Boga. Powiesz mu, czemu nic z tym nie robisz? Ile jeszcze mam to znosić? Czy widzicie? Za tymi modlitwami stoi egoizm. Modlitwy, za którymi stoją takie motywy serca, nie mają nic wspólnego z Bożym Królestwem.
Does this make sense? See, we're supposed to be crucified to the world.
Słuchajcie, my mamy być ukrzyżowani dla tego świata, a świat ma być ukrzyżowany dla nas.
Crucified to us.
Czy właśnie tak nie jest tutaj napisane?
Me?
Przez którego dla mnie świat jest ukrzyżowany, a ja dla świata.
That's something.
To jest coś.
So I'm in the Just not of it.
A więc jestem w tym świecie, ale nie jestem z niego.
And now we understand what that actually means.
Dopiero w miejscu śmierci dla tego świata jesteśmy w stanie zrozumieć, o czym ten werset mówi.
So I'm not conformed to the world, its ways, its ideas, its precepts, its motives.
Nie upodabniam się do sposobu myślenia tego świata i tego, jak funkcjonuje, ale przemieniam się przez odnowienie mojego umysłu.
I'm not conformed to the world. I'm transformed by the renewing. That means thinking like I've never thought before. All of a sudden, I'm thinking through the kingdom.
To znaczy, że zaczynam myśleć w taki sposób, w jaki nigdy wcześniej nie myślałem.
I'm looking through light, through truth.
Szukam tego, co jest Królestwa Bożego, a nie swego.
And self is pushed aside.
Szukam dobra innych i Bożej woli, a wyrzekam się szukania swego.
I've denied myself. I'm renewing my mind. You get it?
Odnawiam swój umysł, rozumiecie to? I wtedy się przemieniam.
Like he's thinking.
Zaczynam myśleć tak, jak On myśli.
So now I'm not just
Przestaję być osobą, która tylko do Niego się modli i Mu śpiewa i dzieli się z Nim swoją listą potrzeb.
said.
Zaczynam być kimś, kto za Nim podąża.
I don't think he ever said, hey, we need to gather at least once a week and sing loud.
I wydaje mi się, że właśnie tego On od nas chciał. Nigdy nie powiedział nam, zbierajcie się raz na tydzień i śpiewajcie mi, ile będziecie mieli pary w płucach.
I really think I remember him saying, follow me.
Jestem przekonany, że w którymś momencie On gdzieś tam powiedział, podążaj za mną.
Wouldn't if you could.